Z tej strony Rafi i dzisiaj będziemy sobie nagrywali Case Clicker. Zostawcie na sam początek łapkę w górę i subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby nie, żeby po prostu nie ominął was film mój, będę wrzucać. Dokładnie tak. Mm, zostawcie tutaj trzydzieści łapek w górę. trzydzieści łapek w górę równa się kolejno. Mamy aktualnie trzysta osiemdziesiąt cztery hajsu. Mało, dużo, nie wiem, zależy dla kogo. Ta liczba jest duża lub mała. Dla mnie ta liczba jest jak najbardziej dobra. Dzisiaj głównie skupimy się na skrzynkach. Po prostu otworzę sobie za złoty dziewięćdziesiąt pierwszą skrzynkę, lecimy. Okej, dostałem naklejkę, ale jej nie chcę, dobra. To co? Kupuję skrzynki. Dobra, kupiłem skrzynki, jak widzicie, kupiłem wszystkie. Lecimy. O, kosa mi przeleciała, super. Lecimy dalej. Okej, przeleciał mi różowy skin. Złoty siedemdziesiąt, git. <clears throat> O, Mac ten, Mac ten, Malachit, M A L A C H I T E. No, dokładnie. Lecimy. Kosa mi przeleciała zajebiście. Po prostu to było moje marzenie, żeby mi ta kosa przeleciała. Na pewno nie będę miał kosy, nie ma opcji, nie ma opcji. Nie jestem na to nastawiony. Więc jak będzie, o, czerwone, fajnie. Czerwone było, ale się zmyło. Lecimy dalej. Power Core M P siedem. M P siedem, yeah. My English is so not good. Dokładnie. O, czerwony mi przeleciał. Tec nine, Isak, kurde, Isak! Ale ładny, bo czerwony, ale zaprawiona walka, więc no, cieniuwa, cieniuwa. Lecimy Hydra Case. Czerwony mi przeleciał, jak zawsze. O, a dostałem A K czterdzieści siedem Orbit M K zero jeden za dziesięć złotych. Dokładnie to za dziewięć dziewięćdziesiąt siedem, wow. Good. Lecimy dalej. O, tu od razu sobie to sprzedamy, bo tutaj skinki nam się wyświetlają. Co jakiś czas tutaj randomowy na ekranie. I Po kliknięciu w nie po prostu zostawiacie je lub sprzedajecie. Czerwony mi przeleciał e, chyba e, standard. Kurwa mać! O fuck, kosa prawie, kurde mać! A ja, o dwa, trzy czerwone. Ja pierdolę. Chyba sobie żartujesz. No, lecimy dalej. Różowy. No i gówno. G trzy S G jeden, tak dokładnie. Vanguard, Vanguard. Uwaga, uwaga. I Ben G pięć siedem Urban Hazard, więc no gówno. Lecimy dalej. Tak, wiem, że tutaj chodzi tylko jedynie o otwieranie i nic nie robienie i sprzedawanie, ale po prostu no o to chodzi w tej grze, no. Polujemy po prostu na kosę, no. Polujemy na kosę. Jak na razie nam to nie idzie, no i chuj. Była kosa i się zmyła. O, z dwa piętnaście Desert Eagle dostałem. O, no. Dobra, ten różowy już jebać, ale... Ale fioletowe też w sumie jebać, dobra. No to mamy jakieś e, trzysta dwadzieścia osiem siedemdziesiąt siedem złotych i groszy. Okej, lecimy kupować skrzyneczki. Więc widzimy się dopiero jak je kupię klucze do tych skrzynek. Dobra, kupiłem klucze do tych skrzynek, uwaga, jeszcze to, dobra. Lecimy Vanguard. Może będzie kosa, może, jest kartel, bardzo dobrze. Różowy skin to jest bardzo dobrze, to prowadzi do dobrej drogi. Breakout, uwaga, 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 uwaga.
Dziewięćdziesiąt osiem.
Kurwa. O kurde, udusiłem się własną śliną. No, P dziewięćdziesiąt Asimov, lecimy dalej. No, już lepiej, lepiej już. Okej. Tech nine, Blue Titanium, złoty pięćdziesiąt trzy, lecimy dalej. Chroma Case, różowe powiedziałem, różowe jebać. Różowe mnie tam nie interesują. Fajnie jakby wypadły, ale to tylko moje marzenia, które się nie spełnią. Przykre. Lecimy.
No i dostałem chyba najgorszą nowę, jaka tylko istnieje. E, Woodfire, tak, kurde, dokładnie. Gamma dwa case. Dobra, może będzie coś tu. O, i git, git. Git, okej. Różowy skin, git. Powiedziałem, że jebać różowy skin, ale fajnie jakby wypadł. No i wypadł. Dobra, czerwony mi przeleciał standardzik tutaj, e, jakże. To jest standard. To czerwony musiał przelecieć. Huntsman Case. Dawaj, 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 kurde. Energia, Torque. Za dwa czterdzieści sześć. Ja wiedziałem, że ten A U G jest e, drogi. Hydra Case. Uwaga, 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 uwaga. Gówno. Madame.
Lecimy dalej.
I Tecnime Sandstorm, czyli gówno. I ostatnie skrzynki. P dziewięćdziesiąt StatTrak za czterdzieści jeden groszy. Spectrum Case.
Lecimy.
Kurde, no. Wiem, że nic się nie dzieje w tym odcinku, ale ten tutaj jakże czerwony skin mógł do jasnej cholery wypaść. Ostatnia skrzynka. trzy, dwa, jeden. A W P i pięknie! A W P to skrót A weź pierdol. Tak, dokładnie. To jest super skrót. E, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka.